Witam! Niestety po małych problemach. Dźwięk był tak beznadziejny, a ja już wykopałem dużą część mojej kopalni, więc przepraszam. I wybierzemy, jak widzicie, trzydzieści jeden żelaza i dwadzieścia dwa węgla zebrałem. No cóż, nie widzieliście tego. No przykro mi naprawdę, ale no chyba już wolicie, no chyba nie chcecie mieć filmiku yy, ze strasznymi szumami, tak jak poprzedni, się uczciwie przyznam, że był tak beznadziejny dźwięk. Yy, ale yy, no teraz już yy, jest dzień. Ja zacząłem kopać w nocy i teraz trzeba będzie zrobić coś z tym żelazem i węglem, a trzeba będzie jeszcze wyruszyć na poszukiwanie yy, drewna, ponieważ już powoli nam się kończy. Trze- trzeba zrobić piecyk, żeby przepalić żelazo. Yy, piecyk robi się tak, z kamienia. To jest piecyk. Piecyk może, możemy palić w piecyku drewnem lub węglem. Drewno yy, pali się krócej, więc potrzeba więcej, yy, a węgiel pali się dłużej. Załadujemy tutaj sześć węgla i tak wygląda, yy, chwilę pokażę, jak wygląda sztabka żelaza. To jest sztabka żelaza. Z żelaza możemy robić narzędzia i inne rzeczy, ale to później. Teraz wyruszymy na poszukiwanie drewna. Teraz muszę sobie, tylko muszę sobie zrobić siekierkę, ponieważ będzie łatwiej ścinać drzewa. Oj, źle. Przyzwyczajony jestem do kilofa. Siekierą drzewa ścina się szybciej, yy, wydajniej i podobnie jak inne narzędzia, yy, siekiera ma pasek z, zużycia. To jest to taki zielony paseczek yy, pod siekierą. Gdy dojdzie, gdy dojdzie no, do zera, to znaczy w ogóle go nie będzie. Ojej, to było zmarnowanie kilofa. Yy, wtedy siekiera się zużyje, skończy się, nie będziemy jej mieli.
To teraz y, może będę cicho i będzie tu leciała jakaś muzyczka pewnie. Biorę jakąś.
Cześć, tu znowu ja. Jak widzicie, no, nazbierałem trochę drewna. No, wierzę, że dzisiejszy odcinek nie był taki ciekawy, ale yy, przerobimy to na deski i zrobimy sobie skrzynię. Pierwszą skrzynię, tak. Cóż to za duma mnie rozpiera. Tak, przerobiliśmy to wszystko na deski. Yy, teraz yy, jak się robi skrzynię? Skrzynię robi się tak samo jak piecyk. Tyle, że z desek zamiast kamienia. I wychodzi skrzynia. Ja sobie zrobię podwójną. Podwójną skrzynię yy, robi się to tak, że bierze się dwie skrzynie po prostu i stawia obok siebie. Yy, postawione obok siebie skrzynie łączą się. O, tak, w jedną. I wtedy jest y, większe, większe pole. Tak. Dobrze. Wrzucę te pierdółki. Się przyda. To mogę mieć. Kilof się zawsze przyda. Żelazo. Tak. I zrobimy sobie teraz yy, żelazo. O, skrzynia jeden osiem. Po update'cie jeden osiem otwiera się w taki sposób. Teraz sobie zrobimy żelazne narzędzia. Znowu robimy patyki. Tak się robi miecz. Niezależnie czy tu jest, czy tu są deski, czy, kam czy kamień. To tak się robi miecz. Tak. Yy, kilof to wiadomo. Znaczy no wiadomo, przepraszam, może, może nie wiadomo. Yy, to będzie kilof. Tworzy się tak i podobnie jak miecz, materiały są obojętne. Tak się robi motykę, tak siekierę, a tak łopatę.
Yy, zrobimy sobie jeszcze... Może zbroję sobie zrobimy. O, kraty. Tak, robimy napierśnik taki. Z, tylko zamiast żelaza, można, żelazo można zastąpić skórą, yy, można zastąpić złotem i diamentami. O, akurat pasuje do skina. Yy, no to tak jak niszczymy bloki. Yy, lewym przyciskiem atakujemy, prawym bronimy się. No i to by było chyba na tyle. Zakończymy dzisiejszy odcinek yy, pięknym krajobrazem nocnym. Gdzieś tam w oddali są pewnie potwory. Yy, a więc cześć, yy, komentujcie, możecie subskrybować. Yy, cześć!